Potem możemy zrobić z tobą wywiad, powiesz kilka słów.
Witamy serdecznie, zapraszamy na start. W dniu dzisiejszym jest pełna obsada, bardzo się z tego cieszę i dzisiaj jest krytyczny dzień. W dniu dzisiejszym myślę, że już wysforują się na przód ci, którzy chcą wygrać te zawody. A więc zapraszam, będziemy mierzyli czasy. Miłego biegania. A to cała ekipa, proszę. Okej, cóż, witam wszystkich serdecznie, jeszcze raz powtórzę. Proszę przygotować sobie stopery i po prostu startujemy. trzy, dwa, jeden, start! Jak to napisano w, w Żołnierzu Polskim, lider prawie na prowadzeniu. Jeszcze jedno kółeczko. Liderka rankingu kobiet właśnie na półmetku. Dorota, bardzo ładny czas i ktoś mówił, że dzisiaj nie jestem zmęczona. Proszę, proszę. Witamy bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jeszcze trochę. Chwila przerwy.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Wojtek chwycił trzeci oddech i teraz za chwilę będzie pierwszy na mecie.